I co to będzie? Jesteśmy w domku schronieni, dirtem nakryci, mamy drzwi, więc jest git. Ja mam kakałko do picia.
Oh, man.
No.
What?
I'm going to tell you something. You have to promise not to freak out.
Coś wam powiem.
What is it?
Obiecujcie, że nie będzie...
I have cookies.
Nie oszalejecie. <laughs> Mam ciasteczko.
One for me. One for Olivia.
Jedno dla mnie. Jedno dla Oliwii.
One for Jesse.
Jedno dla Jesse'ego.
Thanks, Axel.
No a co z tamtym kolesiem? No damy mu to ciastko.
And one for Ruben.
I jedno dla Rubena. A dla tamtego nie mamy, bo on okazał się tchórzem.
Sorry, Lucas, I only have four.
Oh, no. It's all right.
Przepraszam, Lucas.
I'm not that hungry <laughs> anyway.
Dobra, dajmy Lucasowi. Bądźmy dobrzy, co? Dobre serce mamy.
Take it, Lucas.
No, I can't do that.
Siema, Korpek.
I insist.
Trzymaj, Lucas. Nie, nie mogę. Nalegam.
Thank you, Jesse.
Dziękuję ci, Jesse. No i zjadł.
That was for you, Jesse, not him.
To było dla ciebie, Jesse, nie dla niego. Wszyscy jedzą ciasteczka. Axelowi się to chyba nie spodobało, co?
If you had to, which would you rather fight? 100 chicken-sized zombies or 10 zombie-sized chickens?
Choose wisely.
<laughs> That's a good one. Let me think.
Zagadkę mu zadała.
How
Jeśli miałbyś wybierać, wolałbyś walczyć ze stoma zombiakami wielkości kurczaka, czy z jednym kurczakiem wielkości zombiaka? I on musi teraz wybrać.
can you guys joke at a time like this?
Jak możecie żartować w takich momentach?
Petra is still out there. She's all by herself.
Petra ciągle tam jest.
There's nothing funny about that.
Musimy być pozytywni. Petra by...
Petra wouldn't mind at all. She'd want us to keep our spirits up.
Dokładnie.
If I were her, I don't know, it feels wrong.
Petrze by się to spodobało.
Fine.
Musimy podtrzymywać się na duchu.
Then, we should get some rest. We gotta start looking for this temple as early as we can.
Okej, powinniśmy odpocząć, a później z rana szukać świątyni.
Now, my guess is if we start at the portal and kind of split up.
Whoa, what are you doing?
Did I do something to you? I'd really like to know, because you keep getting on my case for what seems like no reason.
Lucas stara się pomóc.
He's just trying to help.
See?
Widzisz, Axel, kurde.
I'm sorry, Jesse. I'm not gonna sit here and listen to this guy telling us what's what.
Przepraszam, Jesse.
I'm just <laughs> trying to get ready for tomorrow.
Nie będę siedział i słuchał, jak ten koleś mówi nam, co mamy robić.
You're the only one wearing that stupid jacket. Don't tell us what to do.
Take that back.
Nie mów nam, co mamy robić, kurde.
Can't. Wouldn't.
You know what? I get to wear this jacket because I know how to build. But that doesn't mean I don't know how to break things.
Your threats don't scare me now that we know how you really are.
Oni zaczynają się kłócić i grozić sobie.
Jesse, your friend is way out of line. I wasn't going to bring it up, but I can only take so much.
Jesse, twój kolega przesadził.
Let's just drop it.
Uspokójcie się.
Don't be like that, Jesse.
Just drop it.
Haven't you done enough damage for one day?
Uspokójcie się, kurde.
Might be dead because of you.
Nie za dużo już wyrządziłeś szkód jak na jeden dzień.
You're taking this too far, Axel.
Petra mogła przez ciebie zginąć.
I don't have to take this. Listen, why don't I just leave and let you guys hash this out?
Dobra, on już ma dość.
You can't leave. It's dangerous out there.
Czemu sobie nie pójdę?
I can take care of myself. It's what Axel wants, right?
Zostajesz z nami, kurde.
Let him leave if he wants to leave.
Bo on chce wyjść, a my mówimy nie.
You're not going anywhere.
But Jesse,
Nigdzie nie idziesz.
That's enough. We're all on the same team now. He's staying.
To koniec, wszyscy jesteśmy teraz w jednym teamie. Zostajesz. Mogliśmy go odesłać.
Zombie-sized chickens. That's what I would fight.
Why's that?
Because I'm starving.
Walczyłbym z zombiakami wielkości kurczaków. Znaczy z kurczakiem wielkości zombie. Czemu? Bo jestem głodny.
Thanks for keeping me around, Jesse.
Yeah.
Dzięki, Jesse, że mnie tu zatrzymałeś. No, spoko. No i tyle, no. Nie odesłaliśmy go. Czy jest opcja, żebym tego nie tłumaczył? Nie, bo to dzieci głównie będą oglądać. Gdzieś tam na YouTubie sobie obejrzą. Fajnie by było, jakby mogły zrozumieć coś. Ludzie, przecież to jest Minecraft, to będą dzieciaki oglądać, są kurde w trzeciej klasie podstawówki. Dobra, sorry. Dobra, przepraszam za to wszystko.
Sorry about all that business last night.
Honestly, I'm <laughs> more embarrassed than anything else.
A tak po prawdzie jestem bardziej zawstydzony. Coś tam, coś tam. Trochę mu głupio jest po prostu.
Hey! There's something over that way.
Hej, patrzcie, coś tam jest.
What is it?
Some kind of building, I think.
Co to jest?
Let's get a closer look.
Jakiś rodzaj budowli. Dobra, przyjrzyjmy się temu z bliska. Dobra. Idziemy. Uuu, patrzcie, jakieś kryształy, jakieś... Co to jest za świątynia? Dobra, lepiej bądźmy ostrożni.
We should head in, but let's be careful.
Musimy być ostrożni, bo coś tu może być.
what is this place?
Co to za miejsce?
That's what we're trying to figure out.
It's the Temple of the Order of the Stone.
Tego próbujemy się dowiedzieć. To świątynia zakonu kamienia.
Lucas, are you sure?
Lukas, czy jesteś pewien?
He's right. Look.
Tak, patrzcie. O kurde, wszystko pasuje.
Holy crap.
Uuu, to jest ich świątynia.
Do you think they're in there?
No ale chyba trochę się rozpadła.
Let's go in and find out.
Let's just all be careful.
Okay.
Dobra, uważajmy.
If you spot anything, call it out. We don't have a lot of time.
Isn't it weird how dispensers are carved to look like spooky little faces? What do you dispense, little guy?
Kurde, to są...
I get the feeling that we don't really want to find out.
Pułapka, pułapka, pułapka.
Get behind me.
Pułapka.
Dobra. A widzicie, to są chyba jakieś triggery na ziemi, nie? Nie wiem, jak to tam działa w Minecrafcie, ale wygląda jak trigger. A może to nie był trigger? Nie. Nie, wygląda, jakby coś z ziemi wystawało.
Huh?
What was that?
That's probably not a good thing.
O kurde, co to było?
Oh, come on, dispenser faces. I thought we were friends.
O nie.
Run!
Dobra, biegiem! No. O nie, dostaliśmy w głowę. Co? Umarłem! Dobra, jeszcze raz. Biegiem! O nie, nacisnąłem.
That's probably not a good thing. Oh, come on, dispenser faces.
Nie wiedziałem, że w takiej grze dla dzieci jest śmierć.
I thought we were friends.
A jednak.
Run!
No nieźle, pierwszy raz umarłem. Noob, noob, noob. O nie, więcej tego jest.
We're trapped!
A nie mogą wykopać dziury w ścianie?
We activated the dispensers with that pressure plate. If we can figure out a way to trigger it again, I bet that'll shut them off.
There's a crafting table.
Muszą znaleźć sposób.
Maybe we can make something useful.
Patrzcie. Jest crafting table.
Out of what? We don't have anything. All of our tools and materials are back home.
Coś tam mają chyba w kieszeniach.
All right, everyone, empty your pockets.
Ona twierdzi, że oni nic nie zrobią, bo nie mają materiału.
Let's see what we've got to work with.
Dobra, opróżnijcie kieszenie, zobaczmy, co mamy.
I have a few sticks left over from building the shelter last night.
I've got some flint and a piece of string.
All I have is some chicken feathers I picked up after that chicken machine exploded.
Jakąś...
Well, let's see. I've got some flint and steel, a sword, oh, and some string from a spider that I fought in the woods earlier.
Musimy zrobić coś, żeby nacisnąć jeszcze raz tamten. Może zrobimy jakiś, nie wiem.
String, sticks, flint, and feathers.
No, zrobimy łuk przecież. Tylko jak się robi łuk w Minecrafcie? O Jezu święty. Łuk. Nie wiem, tak? Jak się robi łuk w Minecrafcie? O! Jest! Dobra, mamy łuk, to teraz musimy zrobić strzałę. Pewnie dwa patyki i pióro, nie? A nie, czekajcie, pióro na koniec. A tu damy flinta. Jest. Dobrze, że jestem mistrzem w Minecrafta.
Let's do this.
Let's do this, kurde. Jest, udało się. Nieźle, co?
All right.
The order of the pig's luck is changing.
A, mam przepisy w prawym dolnym rogu, to nie wiedziałem. No dobra.
This must be their enchantment room.
Ale to musi być ich, kurde, pokój do, nie wiem, enchantowania, nie wiem, o co chodzi.
Doesn't this look like Ivor's creepy basement?
Właśnie wygląda jak ta piwnica Ivory'ego, rzeczywiście. No i co?
Find anything useful?
Znalazłeś coś, Lukas?
Not sure about useful, but definitely interesting. There is a lot of history in this room.
Nic przydatnego tu nie znalazł, ale interesujące książki historyczne i jakieś klimaty takie. Uuu, książka, no to musi być ciekawe.
The battle was fierce, but the Order of the Stone emerged triumphant, saving the land and ensuring that peace and prosperity would reign forever.
On czyta historię jakiejś bitwy.
Well, not exactly forever.
No.
These five
These five members, five friends, together would give so much to gain their rightful place as five heroes.
Patrzcie, pięciu przyjaciół.
heroes, they would author their own end.
A widzicie, ich było pięciu.
They would slay a dragon.
Ivor was a member of the Order of the Stone?
O kurde, Ivor był członkiem tego zakonu kamienia.
The stories never mentioned him.
This is so crazy.
This might explain why Ivor had such a grudge against Gabriel.
Dobra, to wiele wyjaśnia.
They lied to us. They lied to the whole world.
Okłamali nas, kurde, okłamali cały świat.
Why would they do this?
Czemu by to zrobili?
This is so crazy.
The Order might not be what we thought they were, but Petra is still out there.
Kurde, to takie szalone.
That monster is still out there.
Nieźle, co?
Jesse's right. We need to focus on what we came here to do.
Jesse ma rację, musimy się skupić na tym, co mamy tu zrobić, kurde.
Where do these stairs go?
Musimy Petrę uratować. Uuu, dokąd prowadzą te schody? <laughs> Do góry.
They go up.
Kurde, geniuszem jestem po prostu. I co tu? Uuu, jakieś wajchy są.
Now this is cool.
Wow.
Uuu, to jest super.
What happened to the walls?
More like what happened to this whole place.
This must have been where they met.
So where are they then?
Widzicie?
Gabriel said that once we find the temple, the amulet would lead us to the Order of the Stone.
Widzicie, jak znajdziemy świątynię, to amulet ma nas doprowadzić do Order of the Stone, ale w jaki sposób?
Well, what are you waiting for? Pull it out then.
No i co? Podniósł go, ale coś nie prowadzi.
Is something supposed to happen?
No właśnie, czy coś się powinno wydarzyć?
Well, that was a letdown.
There's got to be something we're missing.
Pewnie musimy jakoś popatrzeć na tą mapę.
Look around and see if you can find anything.
Dobra, rozejrzyjcie się i poszukajcie, czy nie możecie czegoś znaleźć. Musimy jakiś sposób znaleźć, żeby amulet nas... Tu wygląda jakby... Ten czyta książkę. Tu jest mapa.
It's a map of the entire world.
Kurde, to mapa całego świata. Nieźle.
This is way nicer than the one at Endercon.
Dobra, mają mapę całego świata. Tu są jakieś wajchy, nie? Światła się zapalają. Wiecie co? Bo ja nie. Coś na pewno tu trzeba zrobić z tymi. Tylko nie wiem, w jakiej kolejności je ustawić, ale zaraz do tego. Na razie sobie po prostu poprzez. Może kolory tych trzeba ułożyć, chociaż zgadując, że ta gra jest przeznaczona dla dzieci, to nie będzie jakieś bardzo skomplikowane. Podejdźmy do niej, bo ona tu znalazła coś takiego. O, widzicie, jakiś piedestał? Pewnie trzeba tu położyć to. I my wtedy na mapie zobaczymy pewnie jakieś światło.
It's the same as the amulet.
I na mapie nam wskaże, gdzie oni wszyscy są. Użyj amuletu. No i co teraz? Może teraz coś się ma wydarzyć. Prawie się wszystkie zapaliły. Dwa górne, tylko jeden nam został. Jest, udało się, wszystko żeśmy zapalili. Uuu, światło!
Wow!
W amulet uderzyło, jest i pokażę na mapie, gdzie oni wszyscy są.
It's absolutely incredible!
Niesamowite.
How did they build this?
Jak oni to zbudowali?
Okay, now I'm impressed.
To musi być dokładnie system śledzenia.
This looks like some sort of tracking system. It's the Order. It's showing where they are right now.
Look, we don't know enough about how this thing works. Maybe the amulet only tracks them when they're on the surface. Or maybe it doesn't work when they're in the Nether. We have to go off what we do know.
No. Musimy znaleźć Petras, Ivora zatrzymać.
There are only two lights on that map.
Właśnie, są tylko dwa światła na tej mapie.
There are only two heroes left, and we know what we need to do. Petra's relying on us.
I tylko dwóch herosów.
That Witherstorm is still out there.
No i Wither tam jest, Witcher.
We know that Gabriel was trying to tell us something. We've got to find the Order of the Stone.
But there are only two lights.
Musimy znaleźć zakon kamienia.
There are only two members of the Order left?
He said Soren was missing.
That leaves Magnus.
No, czyli Magnus im został i ten Elengard.
Or Ellegaard. Well, let's head out.
I'm not going with you guys. I have to stay here.
Nie idę z wami. Muszę tu zostać.
If I know Petra, she's probably doing everything she can to find this place.
Czemu? Dobra, jeśli znam Petrę, ona stara się zrobić wszystko, żeby nas tutaj znaleźć, znaczy znaleźć to miejsce.
She's still out there. She has to be.
Just stay safe, okay?
If there's even a small chance she's alive, I have to stay.
Okej, dobra. Bądź tu bezpieczny. Jeśli jest chociaż niewielka szansa, że ona żyje, muszę...
Go. Get help. I'm gonna focus on making this place safe before nightfall.
No dobra, on będzie się starał zabezpieczyć to miejsce przed nocą.
This temple is pretty big, though. If we're gonna have a chance at fortifying it, I'm gonna need some help. If maybe one of you guys could hang back with me?
Sounds like Olivia will have you totally covered while me and Jesse are out finding Magnus.
Czyli my będziemy z tym Axelem szukać Magnusa, a ona z
Finding Magnus? You really think that's how it's going to go?
On z Oliwią będzie, kurde, budował.
We need Ellegaard. She's the world's greatest engineer. She'll figure out a way to stop that thing.
We're trying to destroy it.
Magnusa będziemy czy Elengarda szukać?
And when it comes to destruction, Magnus is the master.
Magnus to jest ten, co wysadza, a Elengard to jest ten, co buduje.
You're a smart person, Jesse. And obviously, the smart thing to do is to go get Magnus.
Nie, ja myślę, że będzie jeszcze Elengard.
Olivia, you and I are going to Ellegaard's.
Awesome.
Axel, you stay here with Lucas and get the place ready for when Petra shows up.
Axel coś mu się na pewno spodoba, czekanie z Lukasem tutaj.
What, with that guy?
I'm right here.
Come on, Axel. For Petra's sake.
Fine, I'll do it. For Petra.
Dla Petry muszą się pogodzić.
I'll take it.
Guys?
O kurde, coś się dzieje. O nie. No to chyba przed nocą tego nie zabezpieczą.
Please hurry.
Pośpieszcie się. Co to jest koniec? <gasps> Czy to jest koniec? W następnym odcinku Minecraft Story Mode.
Jesse and Olivia return to the Nether, intent on finding Ellegaard, the Redstone engineer.
Jesse i Olivia wracają do Netheru, żeby znaleźć Elegarda.
And find themselves in a place of mechanical marvels, redstone rarities.
Znaleźć się w miejscu cudów mechanicznych.
Amazing machines, limited only by the imagination of their brilliant creator.
O kurde, no w świecie magicznym.
While the great storm grows, consuming everything in its wake, time is running out for our intrepid hero.
A Wiedźmin w tym czasie będzie zjadał świat. Okej, i teraz, moi drodzy, podsumowanie naszych wyborów. Ej, ale ja chciałem tamten wybór jeszcze. Dobra. Czy próbowałem... Kurde, no te wybory mi przelecą. Wiecie co, ale one zaraz będą z powrotem, nie? Dobra, jeszcze raz. Dobra. 47% osób zdecydowało, żeby Ruben uciekał od tych potworów w lesie, czyli mniejszość. I my byliśmy w mniejszości. 45% osób wróciło się, żeby pomóc Lukasowi tam w piwnicy. No to myśmy byli w mniejszości. Większość osób zdecydowała, że powinniśmy pomóc Petrze, a nie temu Gabrielowi, kiedy uciekaliśmy z tego Wiedźmina, od Wiedźmina. 81% graczy zdecydowało, żeby Lukas został wiecie, w tym schronieniu w nocy z nami. No i 62% graczy zdecydowało, że Elegarda będziemy poszukiwać. Ale to nie są wszystkie decyzje, bo ja te pierwsze chciał zobaczyć, co tam jeszcze było. Czy to nie były wszystkie? No i już napisy są, moi drodzy. Nie wiem, jak oceniacie tą pierwszą część tego całego Minecrafta od Telltale Games? Nie wiem, a moglibyśmy kogoś nie uratować? Że ten Lukas, nie wiem, by zniknął czy coś? No. Czemu już koniec? <laughs> Bo ta gra tak około 2 godziny trwa, wiecie? Bo to nie jest jakaś super długa gra. No. Ale było fajnie, mi się podobało. Fajnie to graficznie wygląda w tym Minecrafcie, to ładnie zrobili tak. Wiem, że tu za wiele nie mają chyba pola do popisu, no bo te klocki są wszystkie zdefiniowane, ale to ten. Spoko to wygląda. Myślę, że jak ktoś jest młodszy i Minecrafta tam lubi, to dla niego taka gra będzie całkiem przyjemna. No szkoda, że nie jest przetłumaczona, no bo wiadomo, że od razu dzieciaki Jakieś, które nie potrafią angielskiego, odpadają. A zgaduję, że jest przetłumaczenia pewnie na jakiś tam, nie wiem, angielski, hiszpański, francuski, nie wiem, niemiecki, znając życie, nie? Ale było spoko. Epizod drugi, ale nie jest dostępny jeszcze epizod drugi, nie? Epizod drugi dopiero będzie tam, nie wiem kiedy, kiedyś tam będzie, nie? No, 20 euro, cena jest trochę droga, ale to wiecie, no, to dlatego ja zagrałem, a 1500 osób oglądaliście na live'ie za darmo. To jest trochę zaporowa cena, no bo jednak z 2 godziny można iść do kina na 2 godziny i zapłacić u nas, nie wiem, 20 zł, nie? A nie 80. Albo 15 godzin się w Wiedźminie pobawić w dodatku, który kosztuje 30 zł. I myślę, że trochę więcej pracy wymagał. Chociaż znaczy tutaj musieli, wiadomo, zrobić cały silnik i tak dalej, jakiś tam, żeby to nagrać, ale zgaduję, że kolejne epizody to już będą, wiecie, trochę szybciej im szły. Drugi epizod za 200 zł. Nie, chyba drugi już będzie tańszy trochę, nie? Czy nie? Nie wiem, kiedy będzie drugi epizod. Zazwyczaj one się pojawiają co jakiś czas, nie? Nie ma drugiego epizodu, ludzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No nie ma drugiego, nie? Bo one nie są wszystkie naraz wypuszczane, będą dopiero tak. Tak, to wszystko będzie w archiwum live. Zaraz to nawet może wrzucę gdzieś tam do archiwum live. Okej, dobra. Kończymy tego Minecrafta, ale nie kończymy live'a oczywiście. Zaraz będziemy live'ować dalej. Jeszcze kliknę spację, zobaczę, czy tu jest jakiś, nie wiem, escape. Czy coś jeszcze jest po tym? Nie, dziękuję. Jeszcze raz bym te wybory zobaczył, czy to na pewno wszystkie są. To wszystkie. Aha, bo tu jest więcej tych wyborów. A nie, bo to jest epizod pierwszy. To nie za dużo było tych wyborów. Jestem ciekaw, co one zmieniają tak naprawdę w całej tej grze, nie? Patrzcie, jakie tu jest menu. Budują. Ciekawe, czy to jest prawdziwe nagranie z tego, jak budowali, jakby, wiecie, mapę do gry, nie? No bo może oni budowali tą mapę, żeby później ponagrywać te sceny w Minecrafcie. Kto to wie. Mogło to tak być. Dobra, koniec.